Ameryka Łacińska, podróże, hiszpański. Oto podcast Latynosi Mówią, dzięki któremu poznasz nowe hiszpańskie słowa w latynoskim kontekście. Podróżuj po Ameryce Łacińskiej i ucz się autentycznego hiszpańskiego latynoskiego. Hola, z tej strony Ewelina z Option Argentina i Latynosi Mówią, a w tym odcinku jak zwykle skupimy się na bardzo ważnym słowie. Dzisiaj to słowo będzie naprawdę bardzo ważne dla nas wszystkich. A dlaczego dla nas? Ponieważ będzie to słowo opisujące właśnie nas. Nas, białych, przyjezdnych z innego kraju, którzy mają inną kulturę i oczywiście mówią innym językiem. Ale tak naprawdę to słowo bardziej będzie opisywało styl bycia, styl zachowania i możliwości, jakie ze sobą niesie możliwość narodzenia się, czy to w Europie, czy w Ameryce Północnej. Tym magicznym słowem będzie gringo. Oczywiście, jeśli podróżowaliście lub będziecie podróżować po Ameryce Łacińskiej, to bardzo często usłyszycie: ej gringo, ej gringa. Wszystko zależy od kraju. To słowo naprawdę uwielbiają Ekwadorczycy, Peruwiańczycy, Boliwijczycy, ale także w Meksyku możemy je usłyszeć, a tak naprawdę we wszystkich krajach. Oczywiście mogę Wam powiedzieć, że to słowo może być bardzo pejoratywne, to zależy gdzie i z kim rozmawiamy lub kto do nas mówi, ale może też być słowo, które tylko i wyłącznie nas opisuje jako innych, bo trzeba powiedzieć, że jesteśmy inni, jeśli chodzi o kolor skóry, oczu i włosów. A słowo gringo ma bardzo ciekawą historię. Słowo gringo oczywiście tak naprawdę powstało w Meksyku. W Meksyku, gdy właśnie wojska amerykańskie robiły swoją inwazję, obywatele Meksyku nie chcieli ich widzieć. Chcieli, aby już wyszli poza terytorium ich własnego kraju. Dlatego przywłaszczyli sobie pewne słowa po angielsku i mówili do nich: idźcie stąd, idźcie. A jako że żołnierze amerykańscy mieli zielone mundury, tym powiedzeniem było green go, green go, green go. I tak właśnie z języka angielskiego zielony idź, zielony idź stąd powstało gringo. A drugim bardzo sławnym pochodzeniem, a tak naprawdę trochę bardziej historycznym, i będzie cytat z pewnej piosenki. Gdy była wojna między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem, na terytorium Meksyku żołnierze zawsze śpiewali pewną piosenkę.
Green Grow de Lilas. Przekształcenie z języka angielskiego w meksykańskim uchu stworzyło green grow, green girl, green, gringo. Czyli już wiemy, jak powstało to najsławniejsze słowo gringo w całej Ameryce Łacińskiej, ponieważ oczywiście wszystko się przeniosło, przetransformowało, a dzisiaj ma już zupełnie inne znaczenie i to też bardzo zależy od kultury osobistej każdego Latynosa. Ale słowo gringo ma też swoje synonimy. Na przykład w Meksyku jest to güero lub güera, osoba o jasnej karnacji. A dlaczego? Ponieważ kiedyś tak naprawdę słowo güera to było opisanie chorej osoby, a wiadomo, osoba chora jest wyblakła, jest słabsza, się chwieje i no niestety możemy tak wyglądać w oczach Latynosów, ponieważ oni na przykład świetnie znoszą promienie słoneczne, a my się przypalamy i trochę możemy cierpieć z tego gorąca. Innym słowem bardzo popularnym jest szela. Nie wiem, czy pamiętasz, czy słuchałeś odcinek 6 podcastu Latynosi Mówią, w którym opowiadam o piwie. Tam piwo w Meksyku także nazywało się szela, a szela to kolor jasny, jasne piwa. A kiedyś w języku Majów szela tak naprawdę to było słowo opisujące kolor białawy lub kolor niebiesko bardzo jasny. I tak właśnie wszystko to się przyrodziło dosyć rzadko, ale też w niektórych regionach możemy usłyszeć słowo szela. A jak to jest w Kolumbii, mojej ulubionej Kolumbii, który chyba jest jedynym krajem, gdzie naprawdę Latynosi starają się rozróżniać Europejczyków od Amerykanów. Amerykanin zawsze będzie gringo, ale Europejczyk już będzie Colorado lub Colorada. A Colorado to oczywiście odbarwiony, zabarwiony, odkolorowany, po prostu innego koloru. Bardzo często też w Kolumbii i Ekwadorze, jeśli macie jasne włosy, blond włosy i jasne oczy, możecie spotkać się z innym opisem, ale nie będzie to opis ani trochę pejoratywny, bo jak wiecie, gringo, colorado, güero może być pejoratywny, ale to zależy od osoby, w jakim tonie to wypowiada. Natomiast słowo na przykład suka to naprawdę blondynka. Ja bardzo często w Ekwadorze byłam nazywana suka lub w strumieniu sukita przez przyjaciół, a w Kolumbii mona. A mona tak naprawdę to znaczy małpa. I na początku zupełnie nie rozumiałam, dlaczego w sumie jestem małpą w Kolumbii.
Ale oczywiście chodziło o mój blond kolor włosów. W Ameryce Południowej nie tylko my możemy być gringo jako osoby, ale też jest to cały styl bycia, styl myślenia i styl zachowania. Dlatego bardzo często możemy się spotkać z na przykład comida gringa. Comida gringa, czyli jedzenie gringo, czyli tak naprawdę hamburgery, frytki i tak dalej. Wszystko, co było przekształcone przez zachodnią kulturę. Możemy też się spotkać z gringo carro, na przykład jeśli widzimy naprawdę fajny samochód lub wielką przyczepę, też możemy się spotkać z carro gringo lub bardzo często pelicula, czyli film. Pelicula gringa jest to typowy amerykański styl filmowy lub muzyka, czyli muzyka gringa. Tego chyba Wam nie muszę tłumaczyć. A w Latynoameryce istnieją także miejsca gringo. A co to znaczy? No to są właśnie takie miejsca, które mają swój zupełnie inny styl działania, wyglądu i funkcjonowania. Takim słowem jest Gringaterra, bo Gringaterra dla Latynosów to Stany Zjednoczonych. To jest inna ziemia, czyli terra, Gringa Terra. To jest ta ziemia, która jest tak daleko i ta ziemia, która wygląda tak jak w filmach. Ale też istnieją miejsca na terenie Ameryki Łacińskiej, które zmieniły się, przetransportowały najczęściej z powodu swoich pięknych pejzaży i niesamowitej natury. Powstały tam wielkie hotele lub po prostu sklepy, restauracje, dyskoteki, gdzie ludzie bawią się i spędzają czas tak jak właśnie w películas, czyli w filmach. Chyba najsławniejszym takim miejscem w całej Ameryce Łacińskiej jest Cancun, który często jest oceniany jako Gringolandia. Ta Gringolandia to miejsce na terenie Ameryki Łacińskiej, które w ogóle nie jest latynoskim miejscem, a właśnie takim bardziej amerykańskim. W Cancunie przecież w niektórej części nie spotkacie obywateli Meksyków, a jeśli ich spotkacie, to tylko w takim kontekście bardzo kapitalistycznym. Innym takim miejscem, na przykład w Ekwadorze, jest Montanita, które działa zupełnie poza ekwadorskim prawem, gdzie możecie się bawić tak jak w Las Vegas. Oczywiście jest to zawsze latynoskie Las Vegas. A teraz opowiem Wam o innych słowach. Jako że Latynosi opisują nas jako innych, jako gringo, Latynosi również w innych częściach świata oczywiście są opisywani w inny, często też pejoratywny sposób. I to właśnie tworzy wszystkie negatywne stereotypy. Latynos w Stanach Zjednoczonych to będzie sudaka, a Obywatel Meksyku w Stanach to będzie frijolero. A dlaczego frijolero? Ponieważ frijol, czyli fasola, jest tak bardzo ulubionym elementem dania w Meksyku. Oczywiście, jeśli chodzi o imigrantów, bardzo często usłyszymy o Hiszpanach gallego, o Francuzach gabacho, a o Boliwijczykach, którzy tak często emigrują do Argentyny jako bolitas. Teraz czas na powtórkę. Jakie jest słowo naszego cytatu? Oczywiście gringo. A czy zapamiętałeś, jak się mówi gringo w Meksyku? Dwa synonimy? Tak. Güero, güera lub chela, tak jak piwo. A jak rozróżniają Kolumbijczycy Europejczyków? Colorado i Colorada. Fenomenalnie. A teraz, jak zwykle, czas na nasz cytat. A dzisiaj cytat jak zwykle będzie piękny. A dlaczego? Ponieważ tak naprawdę pozwoli nam jeszcze bardziej zrozumieć ideę gringo. Bo pamiętajcie, że gringo owszem to słowo, możemy je znaleźć w słowniku, ale nie chodzi tutaj zupełnie o znaczenie słownikowe, bo gringo tak naprawdę to stan umysłu, gringo to styl zachowania i gringo to styl możliwości. Możliwości, które są bardzo często przywiązane do tego, skąd pochodzimy. A cytat ten przeczytam Wam teraz. Un gringo que se llame a sí mismo gringo es un gringo humano. A co oznacza? Oczywiście słowa gringo nie będę tłumaczyć, bo tak naprawdę jest nieprzetłumaczalne. Czyli gringo, który sam siebie nazywa gringo, to gringo ludzkie. A ludzkie oczywiście w języku latynosów to ktoś, z kim możemy naprawdę nawiązać więź. Więź połączenia, więź komunikacji i możemy zrozumieć się jak równy z równym, jak z kimś, kogo rozumiemy, rozumiemy jego serce. Mam nadzieję, że dzięki temu podcastowi słowo gringo będzie dla Ciebie dużo łatwiejsze do zrozumienia. Nie odbierzesz go źle, bo nie o to chodzi w tych krzywdzących jednak często stereotypach, ale będziesz wiedzieć, że gringo ma tak naprawdę bardzo długą historię za sobą i oczywiście odzwierciedla się w kulturze osobistej każdego człowieka, który wypowiada słowo gringo w naszym kierunku. A w tym momencie żegnam się z Wami i jak zwykle zapraszam na bloga Option Argentina, gdzie wszystkie podcasty są opisane i możecie znaleźć wersję pisaną tego podcastu. Adios!
Jeśli interesuje Ciebie język hiszpański i chcesz rozpocząć naukę języka, to mam dla Ciebie propozycję nie do odrzucenia. Latynosi mówią, czyli ja i moi latynoscy amigos, chcemy Ciebie bardzo serdecznie zaprosić na darmowe wyzwanie. Hiszpański dla początkujących w podróżniczym kontekście. Jeśli pragniesz nauczyć się hiszpańskiego od podstaw w sposób emocjonujący i przygodowy, chcesz rozwinąć swoje techniki nauki języków dzięki doświadczeniu pasjonatów języków obcych i czytać podróżnicze opowieści z hiszpańskimi dialogami, które zdarzyły się naprawdę podczas moich podróży po Meksyku, Peru, Kolumbii, Gwatemali, Panamie, jak i normalnego sześcioletniego życia w Ekwadorze i Argentynie, to wejdź na stronę www.optionargentina.com i zapisz na newsletter z hiszpańskiego. Otrzymasz lekcje opowieści, ćwiczenia i dostęp do naszej grupy na Facebooku Hiszpański z Latynoameryki. Zapraszam!